Halo, z tej strony Pedro i dzisiaj sprawdzimy, co można kupić w Robloxie za pięć Robuxów, dlatego zachęcam was do oglądania tego materiału, do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i wysłaniu tego filmików do waszych znajomych. A już przechodzę oczywiście, co możemy kupić na Robloxie do pięciu Robuxów. Zacznijmy od tego, że możemy kupić jedyną, najlepszą super koszuleczkę z mojego sklepu na grupie Jesteśmy Najlepsi, tak, kosztuje ona pięć Robuxów. Więc możecie ją sobie jak najbardziej kupić, gorąco polecam. Ale widzowie, co możemy kupić w Robloxie za pięć Robuxów? W takich znanych gierkach niestety kupowanie Game Passa za pięć Robuxów będzie bardzo, bardzo, bardzo problematyczne. Wiadomo, że w tych mniejszych gierkach zdarzają się czasami Game Passy po pięć Robuxów, ale widzowie, w tych popularniejszych gierkach będzie to bardzo, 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 bardzo trudne do wyhaczenia. Więc sprawdźmy oczywiście w katalogu. W katalogu za pięć Robuxów, widzowie, możemy kupować bardzo dużo koszulek od innych osób, tak? Czyli koszulek, spodni, którzy stworzyli inni użytkownicy Robloxa, żeby sobie również pozwolić na zarobek. A zobaczcie, tutaj mamy na przykład jakieś spodnie za pięć Robuxów, a wydaje mi się, że są warte pięć Robuxów i jeżeli komuś pasują do outfitu, to czemu by ich sobie nie kupić? Ale widzowie, ja się skupię dzisiaj na tym, co można kupić za pięć Robuxów od Robloxa. Od Robloxa, czyli itemy, które właśnie stworzył Roblox, czyli od pięciu do pięciu Robuxów, tylko teraz tutaj zmieniamy z All Creators na Roblox i wyszukujemy do pięciu Robuxów, od pięciu Robuxów i widzowie, mamy trzy itemy, trzy itemy, czyli będziemy potrzebowali piętnaście Robuxów, więc ja na potrzeby materiału wypłacę sobie piętnaście Robuxów z mojej grupy. Przy okazji wam pokażę, jak się wypłaca Robuxy, czyli wchodzimy w grupę, tutaj klikamy Payouts, One Time Payout, wpisujemy nasz nickname, proszę bardzo, M R Pedro cztery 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 cztery, proszę bardzo, piętnaście Robuxów, bo tyle nam będzie potrzebne i jak wejdziemy w Avatar Shop, to już mamy piętnaście Robuxów, więc jeszcze raz klikamy View All Items, klikamy od pięciu do pięciu Robuxów i od Robloxa i kupujemy te wszystkie trzy przedmioty, czyli tak, Shaggy dwa kropka zero, oczywiście na samym końcu materiału przetestujemy te wszystkie przedmioty, żebym mógł wam po prostu, widzowie, pokazać. O nie, tak za każdym razem będziemy musieli wchodzić do Avatar Shopu, czyli pewnie się nauczycie, widzowie, jak szukać tych przedmiotów do pięciu Robuxów. Tutaj kupujemy taką oto czapę, proszę bardzo, kolejna czapka kupiona, wzbogacamy tym samym swój, swoje inwentory, żeby po prostu inni znajomi jak patrzyli w nasze inwentory, żeby powiedzieli: wow, ile ty masz przedmiotów, wow, wow, wiecie, o co chodzi. Więc dobra, i trzecim przedmiotem jest Flipped Bill Skater Cop. Dobra, więc kupujemy. Robuxy się nam niestety skończyły, piętnaście Robuxów poszło na odcinek. I teraz profil. A nie, to się jednak robiło w awatar, przepraszam bardzo. Ściągałem mojego Joker Egga, żebyście po prostu mogli zobaczyć moją głowę i potem sprawdzimy, jak wyglądają te trzy przedmioty. A więc tak, zaczynamy od Flipped Bill Skater Cap.
Zobaczymy, jak to się prezentuje. O, tak się prezentuje. To taka czapka jak za pięć robuxów, to czemu by jej takiej nie mieć? Tutaj mamy k- czapkę z gwiazdkami, to jest chyba czapka. Tak mi się wydaje, no ale zobaczymy. Tak, to jest czapka z trzema gwiazdkami, więc też jest mega fajna i Shaggy dwa kropka zero, czyli chyba przedmiot, na który najbardziej czekałem z tych pięciu Robuxów i wyglądają one tak. Mega fajne włosy, mega mi się podobają. Ja zostanę przy moim Joker Eggu, ale jak widzicie, za pięć Robuxów w Robloxie już można poszaleć. Możemy kupić tak naprawdę każdą koszulkę, każde spodnie. Jak widzicie, przedmioty od Robloxa też da się kupić. Dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, widzowie, za oglądanie tego materiału. Jeżeli chcecie więcej z odcinków z serii, co można kupić za tyle i tyle Robuxów, to oczywiście napiszcie mi o tym w komentarzu, zostawcie łapę w górę i suba. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, że live'y wracają od pierwszego tygodnia czerwca, od weekendu. Trzymajcie się, siemano.